Cześć, witajcie, z tej strony Mariusz, pasieka Makuch. Mamy ciepłą pogodę już od kilku dni. W nocy mamy co prawda na minusie, ale w dzień mamy już dość ciepłą pogodę. Od jakichś dwóch tygodni podaję ciasto do naszych uli. Ciasto jest pobierane na bieżąco. Weryfikuję sobie i sprawdzam po wadze ula, jak to się ma w przełożeniu na zjadanie pokarmu z ramek, także w moim odczuciu nic nie ubywa w znaczącym stopniu, także nie mam się czym martwić. Podpatrzyłem ostatnio na kanale naszego kolegi Dolnośląskie Miody, że podają ciasto w słoiku. Bodajże on tam gdzieś u kogoś z kimś jakimś tam pszczelarzem rozmawiał i podawali to ciasto sobie w słoiczku. Tam się śmiali, że pszczoły ryją sobie dziurki jak górnicy. U mnie niestety ta opcja się nie sprawdziła. Pszczółki nie chcą ryć w słoiku, tym samym pobierać ciasta ze słoika w ten sposób, jaki jest tutaj przedstawione. Miałem, mam tutaj zaznaczone, do którego momentu było ciasto na, na, nalane, nałożone do tego słoika. No niestety, jak widać, pszczoły nic z tego nie pobrały. Także u mnie ta metoda na pewno się nie sprawdza. Dlatego standardowo, jak podawałem wcześniej, będę to teraz podawał także, czyli bezpośrednio nad kłąb przez pajączek. Teraz zobaczymy, czy tu cokolwiek się dzieje. O, jak widać, jest coś, ale pszczoły z tego nie korzystają. Trzeba je zgonić do środka. Niech wejdą sobie tam. Widzicie? Zaznaczone miałem dotąd. Tu mam porobione otwory. No ale niestety ten sposób się nie sprawdza. Nie chcą pobierać przez te otwory. Dlatego ciasta ile było nałożone, tyle jest. Jak wygląda to w środku, zaraz wam pokażę. Sobie pszczółki chodzą.
Teraz tak, ja mam ciasto już przygotowane w misce, także będę nakładał. Jeszcze folijka gdzieś mi zwiała. Będę nakładać ciasto tutaj od góry. Od góry na, na ramkę. Robię kulkę. Robię kulkę i nakładam tutaj tak, żeby nie gnieść pszczół. Przykrywam i tak analogicznie podaję do każdego ula. Tu mi się jakaś zabłąkała. Chodź, to cię wsadzę do środka. O, coś sobie zje. Teraz każda pszczółka jest ważna, także trzeba dbać o każdą pszczółkę. Nie tylko o całą rodzinę, ale o każdą z osobna. Jedna pszczoła wychowuje trzy kolejne. Także każda pszczoła w chwili obecnej jest ważna i istotna dla rozwoju rodziny pszczelej. Tak jak w moim przypadku pierwszym takim pożytkiem głównym jest rzepak, a więc najlepiej jakby te rodziny na ten rzepak były w jak najlepszej sile, w jak najlepszej kondycji. Dlatego też z reguły i zazwyczaj robię to w ten sposób, że jeżeli w marcu te temperatury już są takie dość, dość ciepłe w dzień, gdzieś tam w nocy spadają poniżej zera, ale jeżeli są gdzieś tam w okolicy, w okolicach plusowych w dzień, także podaję już to ciasto, nie zważając na to, czy mają pokarm na ramkach, czy nie. Oczywiście jakby nie miały, to trzeba było to wykonywać w inny sposób, ale jeżeli mają pokarm na ramkach, to tak w formie podkarmiania stymulującego podaję po takich porcjach raz w tygodniu do każdej rodziny pszczelej ciasto. Dzięki temu rozwój rodziny jest lepszy w moim odczuciu i u mnie się to sprawdza.
Słuchajcie, są dwie szkoły tego, czy podawać ciasto, czy nie. Ja preferuję pierwszą szkołę, czyli podawać ciasto. No, w chwili obecnej podaję tego ciasta tyle, żeby zaspokoić głód na pobudzenie, jak ja to mówię. Czyli to, co mają, to mają na ramkach, a tutaj tak jakby do pobudzenia matki, do czerwienia dostają to ciasto tak e, profilaktycznie. Staram się to robić w ten sposób, żeby nie gnieść pszczół. W chwili obecnej, tak jak mówiłem, każda pszczoła jest ważna i dobrze by było nie miażdżyć tych pszczół. Ja wychodzę z założenia, że lepiej dać ciasto ze względu na to, że no nie zaszkodzimy, a pomożemy. A oczywiście jest skrajny przypadek, że w momencie, kiedy nastałyby ciężkie mrozy, a my rozpędzimy matkę z czerwieniem tak, że pszczoły wyjedzą wszystko, będą grzały czerw i nie przesuną się dalej, a jedzenia nie będzie, no to pszczoły się osypią. No ale są to gdzieś skrajne przypadki, ale są, trzeba to też mieć pod, pod uwagą i mieć świadomość tego, co się robi. U nas teraz w tygodniu będzie dość ciepło, także ja przymierzam się do zrobienia przeglądu. Do, do przeglądu w tym tygodniu, bodajże będzie to środa. W środę planują, prognozują nam dwadzieścia stopni. Także w środę będziemy robić przegląd. To też na pewno nagram i wrzucę. Zobaczymy, jaki jest stan czerwiu na ramkach. Zobaczymy, czy jest matka. I oczywiście zobaczymy, jaki jest stan pokarmu. No bo to też jest główne i najważniejsze w chwili obecnej, żeby wiedzieć, ile tego pokarmu jest. Jeżeli się nie ma wag, można to zrobić tylko i wyłącznie o, w ten sposób, żeby sprawdzić wagowo, ile tego jest. Jeżeli ul jest ciężki, tak jak w moim przypadku na styropianowym, ja dobrze wiem, jak, ile waży ul, w którym jest mało, a ul, w którym jest dużo pokarmu. W tym jest dużo. Ja swoją drogą dość dobrze je i sycie zakarmiłem na zimę. U mnie żona się śmieje, że one fruwają jak bombowce. Tak głośno, bo są takie grube i utyte. No ale to w sumie dobrze. O, kabel mi się zaplątał.
Słuchajcie, należy też mieć na uwadze to, jakiej konsystencji jest to ciasto. Jeżeli zrobimy ciasto zbyt lekkie i będziemy podawać to na ramki na górę, to jak ja to robię w tym momencie, to ciasto nam się wleje do środka i pszczoły będą miały to ciasto na plecach. Także ważne jest, żeby to ciasto było takiej konsystencji jak plastelina, tak jak ja to określam, żeby dało się formować, ale nie było zbyt twarde, ani nie było zbyt miękkie. Jeżeli będzie zbyt twarde, one je pobiorą, ale będą pobierały je wolniej. Jeżeli będzie ciasto zbyt miękkie, to ciasto się wleje do środka i wyląduje na dennicy. Jeżeli będzie dość zimno, to one z tej dennicy i tak tego ciasta nie pobiorą. I ciasto się prawdopodobnie zmarnuje. O. Moje ulubione, łagodne. Chodzę sobie powolutku. A jak widzicie, u mnie ciasto jest takiej konsystencji, że mogę je formować, ale nie wylewa mi się. O. W żaden sposób. Moje ulubione to dostaną więcej. Słuchajcie, ja się będę z wami żegnał. Mam jeszcze kilkanaście uli do zrobienia, do, do włożenia, nie będę was zanudzać dalej. E, taka moja dygresja na koniec, e, aby sprawdzać jednak, czy jest pokarm, czy nie. Mimo tego, co różne szkoły mówią, lepiej zajrzeć i mieć tą świadomość, że jest lub nie ma, lub nie zajrzeć i przyjść w kwietniu i nie mieć nic. Także takie smutne na sam koniec, no ale to, to trzeba mówić o tym i trzeba to mieć na uwadze. Niektórzy o tym nie mówią, inni mówią, ale tępią, potępiają. Każdy zrobi jak uważa. Ja się z wami żegnam. Pozdrawiam. Cześć.